Cześć, witam Was z wielką przyjemnością w kolejnych pierwszych wrażeniach, raczej konsolowo. Z tej strony Germanos i po głosowaniu na Twitterze, w którym to społeczność, czy tam społeczność, parę osób, które mnie obserwuje, zagłosowało na grę, którą miałbym następną ogrywać. Jest nią The Darkness. Tak, zaczynamy grać w The Darkness. Ja odpalam start, bo nie chcę już widzieć tego strasznie creeperskiego <laughs> menu, albo ekranu przynajmniej. Produkcja Starbreeze w ogóle z 2007 roku, więc już troszkę leciwa, trochę już ma na karku. Ale zawsze byłem ciekaw jej i chciałem ją sprawdzić, więc jak najbardziej. Fajnie, że nareszcie mogę.
I remember the night of my 21st birthday. That was the first time I died.
Okej. Całkiem fajna linia dialogowa.
Estacado! Oh, Estacado, come on, wake up, sunshine.
O tak. Grafika PS3.
Come on, what's the matter, you pussy, huh?
<laughs>
Get one little baby tap from a nightclub bouncer, you go to sleep on me over here?
Hey, I already told you, he don't look so good. That guy was a goddamn gorilla. Ugly, too.
Paulie's gonna rip our nuts off. He finds out we never collected his money. Oh, man.
Kirk Avocado.
Man, we screwed the pooch on this one, Jackie. You know what Paulie's like. You don't collect, best not to even come home.
Hey, Paulie don't know nothing, all right? Well, tell him the money was stolen before we got there. Maybe he'll be nice because it's Jackie's brother.
The guy's a piranha, Mike. You wouldn't know nice if it slapped him upside the head with a 50-pound sledgehammer.
Co?
Jesus Christ. We gotta get a plan here.
Okay. Practical question. You think Paulie would still want us to take up the foreman at a construction site?
O rany, jak śmiesznie ta jazda tym autem wygląda.
Yeah. I mean, Paulie was adamant, right? Maybe if we whack that guy nice and clean, like, he won't be too hard on us, you think?
Czemu te auta się zatrzymują w tym tunelu?
We gotta get there first. Hey, we got company.
Drive, goddammit!
Hold on to your lunch.
Wow!
<laughs> Christ, Mike, you're gonna kill us. <laughs>
Czołg cabrio.
Told you they was coming. I heard the sirens.
Mogę się obrócić?
Did I say I heard the sirens, Nino?
You hear sirens in your sleep, Mikey.
Nie mogę.
You gonna shake these assholes or what?
Mike Patton jako The Darkness.
Watch this.
O proszę.
Yeah, you like that?
Tell him he'll never take us alive.
They hate that.
Jackie, we gotta get to the Gravesend construction site and take care of Paulie's contract on the foreman.
Two jobs in one night.
Slaves. Jackie, don't just sit there staring like a retard. We gotta shake these pigs. Come on, load up and help me out.
<laughs> Jakie to auto jest nienaturalnie wielkie.
Take your time. Don't worry about me.
Ooh, they got new uniforms. Did you see them new uniforms they got? Pretty sharp.
No, totalnie jacyś posrańcy tam gadają, że mają nowe uniformy w takiej
Hey, these are any
Why the hell are they shooting at us?
sytuacji.
This must be on Paulie's payroll.
Okej.
Fuck them. Paulie's gonna go ape shit on us anyway, so keep shooting.
Nie no, niby PS3, ale no aż takiej tam tragedii nie ma.
You drive straight, I can't get a bead.
I am driving straight. You shoot straight.
Mikey, you crazy bastard!
Hey, you wanna try, jackass?
Waste that guy on the left. I get the one trailing.
<laughs> Jezus. Nie no, ja wiem, że te suwy policyjne w Stanach są ogromne, nie? No ale bez przesady. Wow.
Nino! Oh, shit.
Okej.
Jackie, Jackie, you gotta get up here. Take Nino's place. I can't lose this guy.
Ups.
Scratch one more of New York's finest.
O, na R2, okej.
Easy! Hold on to your nutsack! Goes right into the construction site. You better keep an eye out for them Irish boys, Jackie. Holy shit, look out!
Nie wiem, czy miałem w niego strzelić.
Somebody better call Cleto. Hang on! What the fuck is this? They know we're coming, for Christ's sakes. Gee, some welcome party, huh? Funny hats, guns, fucking out. Paulie has something to do with this? I say ambush. And fucking bush.
Okej, finish był trochę przedramatyzowany.
Gravesend construction site. Aptly named. Classic mob venture filled with blue-collar construction workers armed to the teeth. And my boss, Uncle Paulie, sent me here to whack the foreman. Like I said, classic.
Klasyka.
Oh, God.
Trochę tak Batmanem mi jakoś zajechało, nie wiem czemu.
It hurts.
A, tu jest żurnal. Mapka. Niewiele mi to mówi, ale dobra.
Oh, man.
Wow. Chciałem powiedzieć jak Neo z Matrixa, ale trochę też jak Keanu Reeves, więc w sumie jak Neo i Keanu Reeves w jednym.
Jesus. I wouldn't want to do that again. Ah. Oh, man, would you look at that? These pants cost me $400 over at Sal's. Now they got bloodstains all over them. Ah.
Kościół się wykrwawia.
<laughs> Some fucking 21st birthday for you, huh? Here. Got your present.
<laughs> A przypominają mi się ostatnie newsy o Outridersach, gdzie wszystko jest cutsceną.
Thanks, Mikey. Attaboy, Jackie. You look after those pieces and use them well.
O, kłódka się świeci.
Oh, this looks real bad. Real bad. Now go find out what's going on. Get out of here.
Co jest? O. Dobrze, że jest auto-aim, bo ten pad z Playa trójki, uff. Te analogii. Okej. Creepy.
You ever get that loan you applied for?
Oh, yeah. Sure. They sent the money over to a Volkswagen with an armed guard. They said I didn't have to pay it back either.
Jesus, Mary and Joseph.
Something else then.
Okej. Creepy, creepy. Jak z bliska, tak? Damn!
You can't shoot for shit, Jackie!
Jeszcze tam jest? Jeszcze.
Now, yeah!
<laughs> Czy on krzyknął oh no yeah?
I've had it up to here with this asshole!
Okej.
He ain't getting away this time. Come on, then.
Amunicję pozbierać, bo tak widzę, że jest się mało zbiera.
6 following a developing story at the Gravesend construction site. Police reporting shots were fired in the vicinity. This is Jane Arthur live on the scene in the Newswatch 6 chopper.
O, nad teksturami pracowała Helena Olkiewicz. Dobra.
Stick your face out so I can shoot you in the face! Can't believe I used to hang out with you!
Wow.
Come on, then!
<laughs> Śmieszne są te finishery bronią. Nie ma przeładowania. Tak zauważyłem. Ej, serio?
Die already!
Hey, it's your Uncle Paulie. You know you've been a pain in my ass since the day I met you, Jackie. Pissing and moaning about the way I do business. Well, you need to learn who's calling the shots in this family.
<laughs> Chyba wkurzyłem mafię.
I've been very, very generous to you, Jackie. In fact, I got a surprise for you on your birthday. It's in the closet. Have a blast.
O ciul. To było w sumie z jednej strony pewne.
Me and Paulie never did agree about the way things were being done. Paulie took the business into selling drugs, working side by side with the cops. When I was growing up, the family had codes. We did business. We looked out for the people. I believe we ought to honor those codes. Now, Paulie, he's just a parasite. Wants to bleed me dry.
Całkiem fajna cutscena.
I saw him. He came out of the window. Down there. He's going towards the cemetery.
Dobra, minęło niby 15 minut, ale jeszcze trochę pogram. W sumie się jeszcze napisy nie skończyły, więc...
I don't see him no more. I lost him too. Keep looking.
Okej.
He didn't go far after that fall.
Hey, who's there? What are you doing to my cemetery? Who's out there?
Paulie says we see him, we blow his brains out. He ain't getting away this time.
Aim before you shoot people!
No problem.
Wow, wow, wow. A. Jakiś był mocniejszy. W czerwonej koszuli. Kurde no. No nie jest to aż takie proste, szczególnie przy tym sterowaniu na tym DualShocku trójce. Chyba że to o to chodziło?
He didn't go far after that fall.
Nie, nie o to chodziło. To po prostu było ten ładowanie się po śmierci. Może bym sprawdził. O, może to pomoże.
Paulie says we see him, we blow his brains out. I got him in my sights. Die, you fucking ass!
Kurde. Znowu.
Your life is mine.
<laughs> Ja tak jak powiedziałem, że 15 minut gameplayu, to mogłem w sumie skończyć.
Keep looking. He didn't go far after that fall.
No. Dobra, ostatni raz, jak teraz zginę, to już nie będę potem. Skąd oni w ogóle wyskakują?
Paulie says we see him, we blow his brains out. We got him! He's over here!
A, tu idą. Okej, teraz się udało. Nie mogę do kibelka wejść. 2 na 10. O, żul.
Hey, don't shoot me, son. Frank Rottenberg's the name. I live here. Smells like Satan's bunghole. <laughs> But it beats freezing to death. Oh, Christ. Put that gun away, kid, before someone gets hurt. You don't say much.
Hej, jest odbicie w lustrze.
Man of action. I respect that. But if you want to talk, I'm here. Didn't you hear me? Take that out of my face. Cut that shit.
Okej, dobra, jak mogę schować? A, tu jest jakiś... Na R3 jest zoom broni.
Okej. Czy mogę z panem porozmawiać? Nie wiem. Coś. X.
You don't say much. Man of action. I respect that. But if you want to talk, I'm here.
You ain't here. He's here!
Never mind.
Through you, I will display my power.
All right, I'm all right. Never mind.
Happy birthday, you stupid son of a bitch!
Co? Czekaj, to nie są na górze? What? Okej.
Through you, I am born.
Co?
You are nothing but my puppet.
Okej. Okej. Mogę przyzywać? W sensie otworzy mi bramę, czy co? Nice. Może jeszcze coś mogę zjeść? Ale trochę słabo wytłumaczone, skąd się nagle to wszystko wzięło. Myślałem, że będzie jakaś arka, nie wiem, zginie coś. Okej.
You're not getting me with your demon shit here.
Need the key to open the gate. O Jesus. A, tak.
What's that noise?
No i co? Chciałem typa zjeść. Halo. Okej, zjadłem i mam... Jeszcze wezmę serce. Okej, R1 cofam. <laughs>
I've heard people complain that life is unpredictable. Well, I never had a life that was predictable. But what happened to me today? That's why I need you, Jenny. You're the only one I can count on.
Trochę dziwnie się do mnie zwraca. Ale okej, dobra, będziemy na tym kończyć. No, na chwilę obecną to jak teraz zauważyłem, że na R3 można przybliżać i wtedy trochę celniejsze jest to strzelanie, to może będzie fajniej z tym. Najbardziej się chyba męczę z padem po prostu, z DualShockiem starym. No ale gra generalnie chyba wydaje się ciekawa. Pager. Trochę kiepsko wytłumaczone, skąd się wzięły te moce jego, ale no to może gdzieś tam w przyszłości będzie pokazane. Okej, tutaj pager. No dobra, to w takim razie na tym będę kończył moje pierwsze wrażenia. Dzięki za oglądanie tego. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej opinii, to zachęcam do najbliższego raczej konsolowego Gamecastu, gdzie opowiem Bratkowi z dalszych moich perypetii w The Darkness. No i oczywiście potem po samą recenzję na bloga raczejkonsolowo, no i na kanał również, gdzie się pojawi pewnie wersja wideo jego. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Na razie.